Cześć, jestem Lucky, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o dwóch nowych speedsterach w trzecim sezonie serialu The Flash. Pierwszy to Kid Flash, bo jeżeli jeszcze nie widzieliście, wczoraj pojawiło się oficjalne zdjęcie potwierdzające, że Wally West wystąpi w kostiumie Kid Flasha, o czym pisałem na moim Facebooku, na którego was wszystkich zapraszam. Więc po kolei. Tak wyglądają dwa pierwsze, jak do tej pory opublikowane zdjęcia i może wam się nasuwać pytanie, dlaczego nie poczekano z ogłoszeniem tego do Comic-Conu, który będzie za niecałe 2 tygodnie. Otóż Wally w tym kostiumie ma pojawić się już w pierwszym odcinku trzeciego sezonu, który jest już w trakcie kręcenia i na pewno pojawiłyby się jakieś zdjęcia z planu zrobione przez wpatrujących się fanów, dlatego stacja postanowiła wszystkich uprzedzić i wrzucić oficjalne dobrej jakości zdjęcie. To oczywiście jest dobra informacja dla nas, fanów, ponieważ w dalszym ciągu mamy przed sobą Comic-Con, na którym zobaczymy jeszcze więcej. Druga informacja może być już spoilerem, więc jeżeli nie chcecie o tym usłyszeć, to przejdźcie do minuty, która pojawia się na ekranie, bo tam powiem o tym, jak Wally w komiksach otrzymał swój żółty kostium. Więc druga informacja to zdjęcia z planu, które zostały zamieszczone w internecie, a na nich widzimy kolejnego speedstera w czarnym kostiumie. Na jednym ze zdjęć widzimy postać, która jest podobna do Ediego, więc być może wróci on w trzecim sezonie. Nie wiadomo jako kto dokładnie, ale bardzo prawdopodobne będzie stwierdzenie, że mógłby być komiksową postacią Inertia, czyli Thaddeus Stone. Nazwisko by się zgadzało, więc mamy jakieś powiązanie. Problem w tym, że jest to przeciwnik Barta Allena w komiksach, ale serial może mieć swoją własną historię. Jeżeli z kolei chcielibyście posłuchać o postaci Inertii, to zobaczcie historię wszystkich Reverse Flashy, w której on się znalazł. Dobra, teraz pogadajmy o kostiumie Walliego. Na pewno większość z Was wie, że żółty kostium jest takim ikonicznym strojem Kid Flasha. Ale jako że w serialu Wally jest czarnoskóry, większość z nas spodziewała się stroju z komiksu New 52 o znacznie innych kolorach, ale ten kostium jest wzorowany na Wally Westie z DC Rebirth. Tak czy inaczej nie wiemy jeszcze, w jaki sposób Wally otrzyma ten strój. Może być to efekt Flashpoint, który zmieni linię czasu, ale może być to również zmodyfikowana wersja kostiumu Reverse Flasha. Tego nie wiemy i jest trochę za wcześnie, aby na ten temat spekulować, natomiast możemy się odnieść do komiksów i do tego, w jaki sposób Wally tam otrzymał swój żółty kostium. Jeszcze tylko wspomnę, że był już na kanale odcinek, w którym mówiłem o historii Flashy i między innymi o tym, jak Wally otrzymał swoje moce, więc jeżeli tego nie widzieliście, to polecam sprawdzić. Tak więc po tym, jak Wally otrzymał swoje moce, miał dokładnie taki sam kostium jak Barry do roku 1963, gdzie w 135. wydaniu komiksu The Flash Wally, wracając do domu, nawiązał telepatyczne połączenie z kobietą z innego wymiaru o imieniu Ryla, która poprosiła go o pomoc, wyjaśniając, że jej rasa zbudowała niebezpieczną superbroń. Wally natychmiast udaje się do Central City, aby poinformować o tym Barry'ego i właśnie wtedy zostaje w jakiś sposób naładowany energią z jednej z superbroni, a jego kostium zmienia kolor na żółty. Jest to dość skomplikowane, ale ten zabieg miał na celu stworzenie innego kostiumu dla Walliego, aby można było go odróżnić od Barry'ego i żeby po Central City nie biegały dwie postaci o takim samym kostiumie.
I tak to właśnie wygląda w komiksach, natomiast w serialu najprawdopodobniej możemy się spodziewać, że za nowym strojem będzie stał na przykład Cisco, więc też dajcie znać, co wy o tym myślicie, no jak wam się podoba kostium Kid Flasha. No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrypcji i wbić na fanpage na Facebooku.